Tą S12 zobaczycie na kanale, nie wiem kiedy, za niedługo, może jak się cieplej zrobi, czyli pewnie na wiosnę. Więc no patrzcie, taki przedsmaczek.
Maybe I was wrong. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays, feel like no one understand me. I'm good at artist, still on block, Bambi. Baby, yellow taxi. She wanna eat me like candy.
Nissan Silvia S12. W zasadzie to jest Datsun 1.6.
I tu jest silnik 1.6.
Nie, tu jest 1.8 z S13.
Ze 13.
1.8 turbo.
Czyli jaką to teraz ma moc?
Koło 200.
Koło 200 koni.
Koło 200 koni.
I podobno to pierwszy wyjazd tego auta.
Pierwszy wyjazd tego auta.
<laughs> Jak wrażenia?
Bałem się, że nie dojadę. Bałem się, że nie dojadę, ale jakoś dał radę.
124.
Dał radę.
80 rok, jak na razie spoko.
Kurde, no niespotykane auto już teraz, nie?
No niespotykane.
A ty masz takie dwa.
Ciężko. Ja mam takie dwa.
<laughs>
Tylko drugie w trakcie malowania.
Aha, no to grubo. To grubo. To co?
W trakcie malowania, ale nie maluję.
Widzimy się w odcinku na wiosnę? Mam nadzieję.
No pewnie.
No, trzymam za słowo.
I'm a zombie. This a girl, but she wild. These white boys think I'm cocky.
O tej zajebistej preludzie na pneumatyce, którą właśnie widzicie, wrzuciłem osobny odcinek, tak samo jak o tym grubo uturbionym Civicu. Tam właściciele powiedzieli kilka słów o swoich furkach, więc zachęcam do sprawdzenia. Właśnie powinniście widzieć link do tych filmów.
I got four different tour. I remember, I remember, I remember, I remember. I remember, I remember, I remember, I remember.
Co tu się dzieje? Jest to impreza ogólno-mikołajkowa z tematem motoryzacyjnym. Robimy to wszystko charytatywnie dla Mai Jedlińskiej. Zbieramy na chodzik, który wspomoże jej poruszanie się samodzielnie. To odciąży też troszeczkę rodziców. Jak widzimy, mamy teraz konkurs pomiarów car audio. 152,66. 10 tysięcy wat muzyczne, tak? Czyli RMS aktualnie posiada ten samochód.
Lighting up the blunt while I'm thinking of you. Walking down the block, I ain't whipping the coupe. Take another drive while I look at the moon. Your GPS, I come equipped with the brew. Stick money in my dead socks and not yet the sun, no dough.
Czemu oddałeś czinkłeczento dzieciom?
Co chcesz? Ponieważ jestem złym człowiekiem.
Stop klatka. Gość, którego teraz oglądacie, to Adam KoŁO, znany również jako Adam Wills, specjalista od felg. Jest to chyba największy motoryzacyjny świr, jakiego znam i tak się złożyło, że Adam odpicował mi felgi do preludki. Panie Adamie, będzie coś z tego? <laughs> Tak. Siemanko, dzisiaj jestem u człowieka do zadań specjalnych. Oto ten człowiek.
Witam serdecznie.
Ten człowiek oto zmieni kolor tych pięknych felg, o, które zakupiłem do preludy. No piękne to one może nie są, ale będą piękne, nie Adam?
Myślę, że
Będą piękne i będą piękne złote. Uwaga, uwaga, a tak właśnie wyglądają zrobione felgi przez majstra Adama. Patrzcie na to. Złote, a skromne. I co, będziesz tak jeździł?
no.
Podoba ci się? Czy coś tam jeszcze domalujesz?
Jeżeli będzie to bardziej pomalowane, to bardzo mi się będzie podobać.
<laughs> No to bierz pędzel i dawaj, nie?
Także to na koniec, jak już dzieci pójdą.
To już wszystko w tym krótkim materiale. Wielkie dzięki za uwagę. Zostawcie coś po sobie, najlepiej zostawcie subskrypcję i widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach na kanale Zagruzowani. Siema.